Dzień dobry, moje piękne. E, dziewczęta, chciałabym Wam pokazać, kochane moje, jak przepięknie prezentuje się, dziewczyny, prześcieradło misiowe, laski. To jest po prostu kosmos. Jak ktoś jest takim zmarzluchem jak ja, dziewczyny, to z całego serca Wam polecam. E, co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Prześcieradło jest sto sześćdziesiąt na dwieście, aczkolwiek dziewczyny, my łóżko w sypialni mamy sto siedemdziesiąt i zobaczcie, laski, wy tego nie wiem, czy Wy to widzicie, ja już Wam pokazuję, ale jest bardzo duża zakładka, że z każdej strony dziewczyny, z każdej strony jest prześcieradło naciągnięte na materac. I dodam, dziewczyny, że my nie mamy cienkiego materaca. Materac jest, zobaczcie dziewczyny, jeszcze to weszło, kochane, piękne panie, dosłownie pod materac, więc spokojnie. Jak ktoś ma łóżko, dziewczynki, sto osiemdziesiąt, również prześcieradło się nada. Są dowiezione dziewczyny, więc bacznie obserwujcie, bo być może zrobię je na jutrzejszej transmisji, dziewczyny. Jak mi się uda oczywiście. I co Wam chcę pokazać? Dojechały dziewczyny najcudowniejsze ever, kochane moje, pościele, dziewczęta. Ja tutaj akurat mam taką w kolorze, ona się różni niż prześcieradło, bo prześcieradełko mam szare, a pościel jest taka, dziewczyny, jeansowa. I powiem Wam szczerze, nie pożałujecie. Pod spodem jest gładziutka, misiowa, mięciutka. Po prostu bierzecie i nakładacie i będziecie ją mieć, dziewczyny, jutro w genialnej cenie albo w poniedziałek. To jeszcze nie wiem, czy zrobimy to jutro, czy w poniedziałek. Są przesuper kolory w ogóle z tej pościeli. Mam i z tego roku, dziewczyny, i z tamtego, i z całego serca Wam polecam. I będzie w takiej samej cenie, dziewczyny, jak pościel, kochane, piękne panie, ta misiowa, bodajże sto dwadzieścia dziewięć złotych, czy sto dwadzieścia pięć, już nie pamiętam. I poduszeczka jest taka sama, dzióbki. Taka sama jest poducha, już Wam tu ściągam, żeby Wam pokazać cudo. I pościeli są różne kolory, są beżowe, są przepiękne cukierki, są dziewczyny czekolady, szare, no i ten przeobłędny jeans, dziewczyny. Mega, mega Wam polecam. Także bądźcie czujne, nie wiem, czy jutro, skarby moje, czy w poniedziałek, ale na pewno dziewczyny pościel i prześcieradełka będą. Tymczasem się żegnam, bo mam chwilę wytchnienia, dziewczyny, i lecimy do pracy kodować towar, rozkładać na magazynie. I pamiętajcie, widzimy się jutro o godzinie szesnastej.